Szkoła, którą wszyscy dobrze znamy, zawsze jawi nam się jako miejsce przyjazne i szczęśliwe, bliskie ciału, sercu i duszy. Często jednak szkoła, a w szczególności liceum, jest jedną wielką dziczą, w której każdy walczy o przetrwanie. Gwarantem prawidłowego funkcjonowania i wysokiej sprawności tego systemu jest płynność obiegu materii wedle działającego w przyrodzie stabilnego i trwałego łańcucha pokarmowego, tworzącego piramidę ekologiczną. Na samym jej szczycie stoją wielkie drapieżniki, zwane nauczycielami, z łacińskiego nauczycielus wszelkos uzdolnionos. Drapieżniki są ściśle wyspecjalizowane do wypełniania swojej roli oraz stanowią ostatnie ogniwo tego wspaniałego systemu. Dzisiaj poruszymy temat pierwszego ogniwa w łańcuchu pokarmowym, czyli uczniów, a konkretnie jednego z najsłabszych osobników tej szerokiej kategorii, jaką są uczniowie. Na samym dole łańcucha pokarmowego znajduje się grupa osobników nazywana cichymi myszkami lub szarymi myszkami. Jednym z przykładów tej grupy jest Kingus cujonus, zwany też w niektórych kręgach jako Caylus Midnightus. Żarty sobie stroicie? Co to jest w ogóle za program przyrodniczy? Osobniczka ta przebywa bardzo często w rogu korytarza, odizolowana od reszty. Zazwyczaj zaczytuje się w jakąś ciekawą lekturę lub pisze 24. fabułę mini-movie, której nigdy nie skończy. Ej, to nieprawda! Jednak jej typowym miejscem, gdzie przebywa, jest również biblioteka. Często przeprowadza ona wtedy rozmowę z panią bibliotekarką na temat muminków. Uważam, iż opowiadanie Muminków z 1977 roku powstałe w łódzkim studiu Semafor są najwierniejszą serialową adaptacją powieści Tove Jansson. Jednak na uwagę zasługuje też japońska ekranizacja z 1990 roku, która najwierniej ukazała postacie z książek. Bardzo mocno inspiruje się rysunkami Tovi i Larsa. A co pani sądzi?
Tak, książki są fajne, tak.
Jednak oprócz bibliotekarki nie za wiele osób się nią interesuje. Wiele osób nie wiedziałoby o jej istnieniu, gdyby nie to, że zgłasza się na angielskim, bierze udział w konkursach bibliotecznych i zgłosiła się na skarbnika klasy przez to, że nikt inny nie chciał się zgłosić. Aktualnie bardzo żałuję podjęcia tej decyzji. Oprócz zainteresowania muminkami, które dumnie stwierdziła, że jest prawdą zaraz po zakupie plecak muminki z naszywką Reserved 6526Q-59X, który kosztował 79 zł, Ej, z promocją kosztował 60 zł. Zainteresowaniami Kailus Midnightus są również, w kolejności alfabetycznej: Alvin i wiewiórki, Barbie, Bernard i Bianca, Chip i Dale Brygada RR, Dogtanian i Trzej Muszkieterowie, Encanto, Equestria Girls, Harry Potter, ale nie filmy, Kacze opowieści, Królowa Śniegu, Kot w butach, czyli anime z 1992 roku, Magiczne drzewo, Miraculum, Biedronka i Czarny Kot, My Little Pony, Przyjaźń to magia, Simsala Grimm, Sowi Dom, Tabaluga, Tom i Jerry, Winx, Witch, Wodogrzmoty małe, <laughs> Zwierzogród. Rzucam to, nie mam zamiaru dłużej pracować nad tak mało budżetowym filmem i jako Kaylee Czubówna Midnight nie mam już ochoty tego dłużej lektorować. Do widzenia, miłego dnia.